A my, proszę Państwa, tak naprawdę od kamienia, albo nawet przed kamieniem, jak byliśmy na szczycie Sokoli, idziemy po Rudniańskim Parku Krajobrazowym. Parku, który powstał w 1981 roku, ma powierzchnię 58,13 km kwadratowych. O, takie tamy też w tym parku możemy zobaczyć. Ale tutaj w tym parku krajobrazowym mamy dwa rezerwaty. Jeden chroni Łęg Olszowski, a drugi unikatowy zręb tektoniczny. Przeszliśmy długą prostą. Wchodzimy powoli do miejscowości, do miasta Alwernia. Na pierwszym planie widać już kościół i klasztor Bernardynów. Nim jednak o nim opowiem, nim się do niego zbliżymy, nim do niego wejdziemy, to krótka historia samego miasta. Miasto zostaje założone przez pana Krzysztofa Korycińskiego, który jest właścicielem tych dóbr. Przemierzał on Włochy, przemierzał on wiele innych państw europejskich. Dotarł do miejscowości Alverno nad rzeką Arno i patrząc na tamte tereny, patrząc na piękny krajobraz włoskiego terenu, dostrzegł pewne podobieństwa pomiędzy swoimi ziemiami tutaj właśnie, a tymi, co widział tam. Postanowił, że jak wróci, założy kościół i klasztor o podobnym charakterze, jak właśnie w miejscowości Alverno, i nadaje tę ziemię Bernardynom w 1616 roku. Jeszcze tego samego roku powstaje drewniany kościółek, natomiast w latach 1625-1630 wybudowują już murowany kościół, który zostaje poświęcony przez biskupa Trzebnickiego dopiero w roku 1660. Kolejna ważna data to rok 1718. To właśnie wtedy informacja jest następująca. Alwernia otrzymuje zezwolenie od króla na jarmarki miesięczne, czyli do tego roku musiała rozwijać się osada w pobliżu kościoła i klasztora w Alwerni.
No to tak jak mówiłem Państwu, w 1616 roku powstaje tutaj kościół drewniany, ale w latach 1625-1630 jest właśnie już murowany jednonawowy kościół, który należy do zakonu Bernardynów. I teraz będziecie Państwo widzieć obraz Ecce Homo. Jest to niezwykły obraz, ponieważ on już jest wzmiankowany w 1453 roku, kiedy był na dworze cesarza Konstantego XII. I potem przez Węgry, Czechy, Słowację trafia do Polski w 1686, a tutaj trafia w roku 1706. Czemu ten obraz jest taki wyjątkowy? Otóż słynie łaskami i te łaski, które są zapisane już w różnych księgach, mają właśnie wiek pierwszy, tak koło XV-XVI wieku. Jest to obraz namalowany na desce dębowej. Jak już Państwu wspominałem, ja w Alwerni byłem 11 lat temu, w 2011 roku, razem z Gabrysiem, którego serdecznie pozdrawiam. Robiliśmy trasę Krzeszowice-Chrzanów przez właśnie Alwernię i przez zamek w Lipowcu. Ale wtedy do tego kościoła nie dało się wejść. Dlaczego? Ponieważ my byliśmy w maju 2011, a pod koniec marca 2011 był pożar tego kościoła. Także taki pech, więc dopiero po 11 latach dane mi było wejść tutaj do tego kościoła. Drugim zabytkiem Alwerni jest kapliczka zbudowana w 1853 roku, ufundowana przez Żyda Grünbauma, który był współwłaścicielem kopalni glinki w Mirowie. Jedna z ciekawostek to najstarsze muzeum pożarnictwa w Alwerni, które zostało tutaj utworzone w 1913 roku. I jest to najstarsze tego typu muzeum w Polsce. Alwernia otrzymywała prawa miejskie już od 1730 roku, ale uzyskiwała je na parę lat, potem traciła, znowu odzyskiwała i traciła. Natomiast teraz nieprzerwalnie ma prawa miejskie od 1993 roku.
Czy Państwo to widzą? O, widzicie ten pałąk? My przecież tam byli dzisiaj. To jest szczyt Winnica. A my już jesteśmy w Alwerni na szlaku żółtym. Szlak niebieski się skończył, zrobiliśmy go całego. To znaczy, no tam w paru miejscach przeszliśmy na skróty, ale jednak. No więc tam jest Winnica, tam jest kamień, a po lewej stronie gdzieś tam byłby Chełm i Sokola. No czyli prawie całą naszą trasę widać. Szkoda, że nie widać tego, co przed nami, a przed nami wspinaczka między innymi na Górę Królewską, czy na Górę Zamkową. 411 metrów, także no jeszcze najwyższy wysiłek przed nami. Jesteśmy, proszę Państwa, na Łysej Górze, 370 metrów nad poziomem morza. Czwarty dzisiaj szczyt zdobyty. Oczywiście to nie jest jakiś spektakularny szczyt, no po prostu domy stoją na górce, a ona jest na metrażu 370 metrów nad poziomem morza. Przed nami przejście autostrada 4, a potem będzie wspinaczka już na Górę Zamkową, która raz po raz wyłania się po mojej lewej stronie. No i proszę Państwa, od tej przerwy, od której skasowałem tamten poprzedni wynik, właśnie dziabnęło 10 kilometrów. I uwaga, zaczęło kropić. No, mnie to nawet cieszy, że zaczęło kropić, bo było naprawdę mega, mega gorąco, chociaż prognozy nie wskazywały na deszcz, ale powiem szczerze, że przy takim suszy, przy takim zmęczeniu to deszcz to jest coś bardzo dobrego. A my przy tym kościele byliśmy, tylko szlak niestety nie potrafi tu iść na wprost, tylko ciągnie nas jeszcze przez Łysą Górę. Może i dobrze. Natomiast patrzcie na ten widok. Zamek Tenczynek. Zamek w Rudnie, zamek Tenczyn i Rudno. A pomiędzy jedną górką a drugą autostrada A4. Ja tak specjalnie stanąłem, żebyśmy nie musieli oglądać i słyszeć drogi A4, ale przez nią trzeba będzie przekroczyć.
No i co? I znowu jesteśmy przy Zamku Tenczyńskich w Rudnie. Zamku, który pierwotnie powstał w 1319 roku, rozbudowany w 1570, odbudowany po potopie szwedzkim w XVII wieku i całkowicie odbudowany w 2016 roku, odkąd możemy go ponownie zwiedzać. No, to tak pokrótce. A my teraz schodzimy w dół i do Tenczynka lecimy, a potem Krzeszowice. Weszliśmy, proszę Państwa, do miejscowości Tenczynek, która była wzmiankowana już w 1319 roku, bowiem nie dość, że Nawój z Morawicy założył zamek Rudno, no to założył jeszcze tą miejscowość i to od początku była miejscowość, która była przy zamku, osada przy zamku, należąca i służąca zamkowi i dobru zamkowemu. W XVII wieku zorientowano się o nowym dochodzie, bowiem odnaleziono tutaj duże złoża węgla i zaczęto go wydobywać. Od połowy XIX wieku w Tenczynku działał także browar. I to browar, powiem szczerze, dość znany, ponieważ piwo było bardzo popularne w całej Europie. Do tego stopnia, że wzięło udział na Mistrzostwach Świata Alkoholi i Piwa w Pilźnie w Czechach w 1903 roku i zdobyło złoty medal smaku piwa. Także dość ciekawa ciekawostka, jeśli chodzi o Tenczynek. Najważniejszym zabytkiem Tenczynka jest kościół pod wezwaniem świętej Katarzyny, wybudowany w latach 1728-1745, barokowy, jednonawowy, a obok drewniana dzwonnica z XVIII wieku. I proszę Państwa, tu po lewej szczyt Tenczyńskiej Góry, 312 metrów nad poziomem morza. Ostatni dzisiaj szczyt zdobyty. My za chwilę po przejściu tego grzbietu schodzimy do Krzeszowic.
No i oto się właśnie wyłoniły Krzeszowice. Meta. Meta jest już blisko. Widać tak na bliższym planie perony, dworzec PKP i dalej miasto z kościołem i to, co jest za, czyli dolinki podkrakowskie ciągnące się w stronę Krakowa, czyli Park Krajobrazowy Dolinek Krakowskich, a my za sobą zostawiamy po raz kolejny Park Krajobrazowy Tenczyński. Jesteśmy, proszę Państwa, w Krzeszowicach. Weszliśmy. Za chwilę oficjalnie wejdziemy do Krzeszowic, natomiast już te Krzeszowice, jak widzieliście, było widać z górki. A ktoś mi może powiedzieć, że żaden wysiłek z Czernichowa do Krzeszowic, bo prowadzi szlak czerwony i szybko, łatwo i przyjemnie. Otóż tak, prowadzi bezpośredni szlak czerwony z Czernichowa do Krzeszowic, ale ja zrobiłem szlak najpierw cały niebieski do Alwerni, a potem krótki odcinek szlaku żółtego, szlaku, który jest nazywany szlakiem zamkowym, bo łączy jednocześnie zamek w Tenczynku i zamek w Lipowcu. Jest też nazywany szlakiem sąspowskim, bo przechodzi przez Dolinę Sąspową i przez Sąspów i łączy w sposób alternatywny Ojców z Pieskową Skałą. Jest też nazywany szlakiem Dolinek, ponieważ od Doliny Klucz Wody przez wąwóz Bolechowicki, Dolinę Będkowską, Kobylańską, Szklarki i tak dalej, i tak dalej, Czernej dochodzi do Krzeszowic. Wiele nazw, jeden szlak, ponad 70 km z Pieskowej Skały do Chrzanowa, a my dzisiaj króciutkim jego odcinkiem z Alwerni do Krzeszowic, które, o, tu już macie na tabliczce, o tak, trafię, o tu Krzeszowice, oficjalnie prawie 36 km zrobione. Dziękuję za wspólną podróż. Było mi naprawdę bardzo miło. Pełen dystans kilometrażowy, przypominam, będzie na dwóch osobnych klipach ze względu na to, że przez przypadek podzieliłem mierzenie tego czasu, ale nic nie szkodzi. Zobaczycie, jaki miałem czas do przerwy, jaki miałem czas po przerwie. Na razie widzimy się w kolejnych trasach. Au!